Rośliny mają różne potrzeby wodne, a także zróżnicowaną tolerancję na zraszanie liści. Na szczęście do wyboru mamy wiele różnego rodzaju zraszaczy ułatwiających podlewanie, z których z łatwością wybierzemy te najbardziej odpowiednie do naszego ogrodu. Podstawowy podział wyróżnia ręczne zraszacze proste i ręczne zraszacze pistoletowe. Wysokiej jakości zraszacz prosty charakteryzuje się bezstopniową, płynną regulacją strumienia od silnego punktowego do delikatnej mgiełki. Zraszacz prosty wielofunkcyjny ma dodatkową możliwość podlewania strumieniem prysznicowym, delikatnym lub mocnym. Dzięki systemowi Safe Touch wszystkie te zraszacze zapewniają pewny chwyt i wygodę użytkowania oraz są zabezpieczone przed przypadkowymi uszkodzeniami. Innym rodzajem zraszaczy ręcznych są tak zwane pistolety. Są one wygodniejsze do trzymania w dłoni, możemy w nich regulować nie tylko siłę strumienia, ale również jego rodzaj. Wszystkie zraszacze wysokiej jakości mają ergonomiczny kształt. Zraszacz pistoletowy prosty pozwala na intuicyjną regulację od silnego strumienia punktowego do delikatnej mgiełki. Zraszaczem pistoletowym wielofunkcyjnym możemy dodatkowo ustawić strumień prysznicowy mocny lub delikatny. W zraszaczu pistoletowym czterofunkcyjnym czytelne oznaczenia umożliwiają wybór strumienia prysznicowego, perlistego, punktowego lub płaskiego. Z łatwością możemy więc podlewać zarówno rośliny na grządkach i rabatach, jak również rośliny w donicach. Przy zakupie zraszacza pistoletowego zwróćmy uwagę na system Hang Up, który pozwala na odwieszenie go w dowolnym miejscu. Przydatny jest także system Safe Touch, zapewniający pewny chwyt i wygodę użytkowania nawet wtedy, gdy mamy mokre ręce. Ponadto system ten zabezpiecza zraszacz przed przypadkowymi uszkodzeniami i zarysowaniami, na przykład powstałymi podczas upadku. Zraszacz pistoletowy powinien mieć czytelne oznaczenia ułatwiające wybór odpowiedniego rodzaju strumienia, a regulacja siły strumienia powinna być płynna i intuicyjna. Zraszacze pistoletowe wielofunkcyjny i czterofunkcyjny posiadają też możliwość zdemontowania i wyczyszczenia sitka. Taki zabieg zalecany jest w przypadku podlewania wodą twardą lub deszczówką, która może posiadać zanieczyszczenia. Aby nasz zraszacz zawsze był w pełni funkcjonalny i żebyśmy mogli cieszyć się delikatnym strumieniem, warto co jakiś czas wyczyścić sitko z kamienia i zanieczyszczeń. Ergonomia kształtu, innowacyjność i najwyższa jakość wykonania to atuty całej linii wodnej Ergo, w skład której wchodzą także zraszacze obrotowe, lance, przyłącza, szybkozłącza, łączniki, reparatory, rozdzielacze i prysznic ogrodowy.
Dowodem na to jest przyznanie prestiżowej nagrody Red Dot Award dwa tysiące piętnaście produktom z linii Ergo. Zraszacze zostały zaprojektowane z zastosowaniem systemu Safe Touch i Hang Up, natomiast w szybkozłączach elementy mechanizmu zaciskowego wykonane zostały ze stali nierdzewnej. Zapewnia ona odporność na korozję oraz długotrwałą eksploatację. Wszystkie elementy systemu wodnego Ergo są kompatybilne z akcesoriami i zraszaczami ogrodowymi innych marek, dlatego są one oznaczone jako Universal Fit. Podlewając rośliny w ogrodzie pamiętajmy, że gleba powinna być wilgotna w rejonie systemu korzeniowego, czyli na głębokości od dziesięciu do dwudziestu centymetrów. Dobrze jest więc podlewać rośliny rzadziej, ale obficie. Dzięki zraszaczom możemy płynnym ruchem zmienić sposób podlewania w zależności od potrzeb. Zresztą sprawdzą się one nie tylko w nawadnianiu ogrodu, ale również w myciu lub czyszczeniu nawierzchni, rowerów, mebli czy małej architektury ogrodowej.